Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, tak naprawdę to nie jest żadne danie dodatkowych pieniędzy, bo nawet w żaden sposób rząd nie wyrówna tego, co zabrał samorządom, a tak naprawdę daje im na zakładkę te środki, które powinny być przyznane w 2023 roku. Jest pierwsze pytanie, czy w 2023 roku znajdą się kolejne środki dla samorządów, żeby wyrównać te różnice, które zaistniały w wyniku zmiany przelicznika i odebrania samorządom pieniędzy przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. To jest pierwsze pytanie. Czy w ogóle zakładacie zwiększenie udziału z PIT-u i z CIT-u dla samorządu, bo trzeba przygotować takie rozwiązanie systemowe, które będzie wspomagać nasze samorządy, a przede wszystkim kiedy zwiększycie subwencję oświatową i wyrównacie wydatki samorządom na oświatę, które ponoszą, bo takie gminy jak Strzelno, Bydgoszcz, Inowrocław, Kruszwica cały czas dokładają do oświaty, a wy tego nie widzicie i nie wspieracie odpowiednio samorządów. To jest zadanie powierzone przez rząd, a nie zadanie własne samorządów, proszę pani.
Dziękuję bardzo panu. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Przede wszystkim oświata to jest zadanie rządowe, a nie samorządowe.